Bardzo się cieszę, że jako minister spraw wewnętrznych mogę brać udział w dzisiejszej uroczystości. Dla mnie Państwowa Straż Pożarna jest wspaniale zorganizowaną, świetnie działającą służbą podległą ministrowi spraw wewnętrznych. Naprawdę jesteśmy z Was bardzo, bardzo dumni. Cieszycie się tak wielkim profesjonalizmem, że jeżeli coś złego dzieje się w Europie i gdzieś państwa nie mogą sobie poradzić, to dzwonią do nas, proszą, pomóżcie nam, przyślijcie nam waszych polskich strażaków. Także jesteście naszymi najlepszymi ambasadorami, jesteście naszą dumą. Nas jako Polaków i moją jako ministra spraw wewnętrznych. Wasze niezwykłe misje zagraniczne w Turcji, we Francji, w Grecji, w Czechach naprawdę pokazują, jak wspaniałą mamy Państwową Straż Pożarną. Ale skuteczność wasza nie byłaby tak duża, gdyby nie druhowie z Ochotniczych Straży Pożarnych. Wielki, niezwykły, obywatelski ruch. siedemset tysięcy członków w każdej gminie, w całej Polsce. dwieście tysięcy czynnych ratowników. To jest siła, to jest moc. Wielki szacunek dla was, dla was ochotników, bo wy również narażacie życie dla naszych obywateli, dla swoich sąsiadów, dla swoich najbliższych, mieszkańców waszych wiosek, miejscowości czasami niedużych. Dzięki wam, dzięki superprofesjonalnej Państwowej Straży Pożarnej i dzięki rzeszy, ogromnej rzeszy niezwykłych ludzi, lokalnych bohaterów, druhów z O S P, Polacy czują się bezpiecznie. Jesteście darzeni wielką sympatią i ogromnym szacunkiem całego społeczeństwa. A ja jako minister spraw wewnętrznych i jako obywatel mogę wam tylko powiedzieć jedno słowo. Dziękuję.